Szanowni Państwo, przystępujemy do realizacji punktu 3a. Ja tylko krótko wprowadzę, że na sesji październikowej gościliśmy tutaj panią przewodniczącą całej sekcji wojewódzkiej NSZ Solidarność DPS-ów, panią Małgorzatę Guz, która przedstawiła nam tutaj swoją problematykę dotyczącą tej grupy osób zatrudnionych i ich sytuacji, że tak powiem, materialnej, socjalnej. W międzyczasie na sesji listopadowej myśmy przyjęli jako Rada Powiatu stanowisko w tej sprawie, które zostało wysłane do naszych, że tak powiem, władz, także do informacji naszej pani poseł. Wobec tego bardzo proszę panią Jolantę Kierz o podejście tutaj do mównicy i zabranie głosu.
Dzień dobry. Nazywam się Jolanta Kisz, jestem przewodniczącą Związków Zawodowych DPS Teodorówka. Proszę Państwa, zacznijmy od podziękowania za przygotowane stanowisko Rady Powiatu w Biłgoraju, które wsparło nasz głos i miejmy nadzieję, że strona rządowa dostrzeże problem funkcjonowania domów pomocy społecznej, co pomoże w znaczący sposób przyczynić się do poprawy warunków pracy i płacy pracowników, jak i pozytywne wpłynięcie na naszych obecnych i przyszłych podopiecznych. Dziękujemy za tak profesjonalne i poważne podejście do problemu, który staramy się uzewnętrznić, by naprawić zapaść systemu pomocy społecznej. Dzisiaj jesteśmy tutaj też w związku z uchwaleniem budżetu. Proszę Państwa, zanim podniosą Państwo rękę, podniosą decyzję o tym samym zatwierdzą budżet powiatu na 2023 rok, prosimy o zastanowienie się i powiedzenie obywatelom zamieszkałym w naszym powiacie, czy ten budżet uwzględnia wzrost naszej płacy pozwalający na godne życie, czy po wielu latach ciężkiej, odpowiedzialnej pracy miarą naszego statusu zawodowego jak tylko minimalna płaca. Czy ta minimalna płaca, którą otrzymujemy od tylu lat, która dla Państwa radnych była jedynym determinantem budżetowym, jest adekwatna do tego, co my musimy robić w domach pomocy społecznej? Czy mają Państwo świadomość, jak wiele musimy posiadać umiejętności zawodowych, by móc wykonywać naszą pracę w DPS-ach? Czy zabezpieczone środki na nasze płace pozwolą zaprzestać nierówności płacowej ludziom wykonującym tą samą pracę, na przykład salowa w szpitalu równa się pokojowa w DPS-ie? Czy zawody występujące w DPS-ach nie są godne statusu zawodów medycznych? Czy dostrzegacie Państwo jawną, systemową dyskryminację pracowników pracujących w domach pomocy społecznej?
Czy opieka społeczna, pomoc drugiemu człowiekowi nie jest ważnym elementem zdrowia społecznego i życia jak opieka zdrowotna? Czy my nie jesteśmy obywatelami jednego państwa, które powinno sprawiedliwie i równo dbać o wszystkich swoich rodaków? Czy dyrektorzy w DPS-ach sprawdzili się jako menedżerowie, czy przez lata swojej pracy, posiadając doświadczenie, zgłaszali państwu radnym, starostom konieczność zmiany systemu? Czy nikt nigdy dotąd nie pochylił się nad problemem niskich płac w DPS-ach i wysokości odpłatności za pobyt w domu? Czy to jest normalne, że 80% kosztów domu stanowią niskie, głodowe płace? Czy listy intencyjne strony rządowej, jakby ostatnia prośba wiceministra rodziny Stanisława Szweda, by środki rezerwy budżetowej przekazane powiatowi przekazać na nasze płace, zostały przez zarząd powiatu omówione i rozpatrzone? Czy państwo radni wiedzą coś o takim liście? Ile było tej rezerwy? Ile zostało z tej rezerwy przekazane pieniędzy dla pracowników DPS-ów? Czy nikt nie jest w stanie naprawić systemu finansowania pomocy, który po 2004 roku jest wciąż jazdą w przepaść zauważalną przez wszystkich? Czy w obecnej sytuacji przyszłość domów pomocy społecznej nie jest zagrożona? Czy w starzejącym się społeczeństwie takie domy nie są potrzebne? Czy zamiast tworzyć nowe miejsca wsparcia dla seniorów, nie warto przemyśleć sprawy otwarcia DPS-ów na klienta zewnętrznego, umożliwiając tym jednostkom poprawę funkcjonowania przy obopólnych korzyściach podopiecznych z dziennymi uczestnikami DPS-ów? Czy to jest prawidłowa opieka, kiedy pracownicy są upokarzani przez system? Ile wystąpień, wniosków, stanowisk wystosowała Rada Powiatu, Zarządu Powiatu, do ministra rodziny czy premiera rządu, aby naprawić niewydolny system? Czy z chwilą powstania ZOL-i i nie dostrzegaliście Państwo niezdrowej konkurencji, czy praca w szpitalu powiatowym, a w ZOL-u jest inna niż w domach pomocy społecznej? W opiece zdrowotnej jest pacjent, a w domu pomocy mieszkaniec, dla którego pracownik domu niejednokrotnie to jest najbliższa rodzina. Ile empatii musimy mieć w sobie, aby codziennie nieść pomoc naszym podopiecznym? Co otrzymujemy w zamian? Upodlenie, niegodne wynagrodzenie, balansowanie na granicy ubóstwa. Jesteśmy tutaj dzisiaj, aby wam Państwo radni o tym powiedzieć i oczekujemy tego, aby nas zrozumieć i nam pomóc.
Do tej pory jesteśmy zapomnianą grupą pracowniczą, zepchniętą poniżej marginesu, żyjącą na skraju ubóstwa. Wszystkie władze po sobie następowały od prawie 20 lat, nie zapewniły środków pozwalającym ludziom tak ciężko pracującym jak my na adekwatne do uciążliwości wykonywanego zawodu zarobki. Państwo, jako osoby dzisiaj sprawujące władzę w powiacie, macie możliwość zmienić tą sytuację poprzez zabezpieczenie odpowiednich środków na nasze płace. Dyrektorzy placówek po dziś dzień nie porozumieli się z partnerem społecznym w celu wypracowania realnej ścieżki dojścia płacy na poziomie przeciętnej płacy w gospodarce narodowej. Przypominamy, że jesteśmy w sporach zbiorowych z pracodawcami. Jeżeli nasza płaca nadal będzie utrzymana na poziomie minimalnej płacy, wyjdziemy na ulicę. Będziemy strajkować, a forma strajku może być różna. Byli policjanci i zwolnienia lekarskie, a my możemy zadbać o nasze spracowane i bolące kręgosłupy. Zaczniemy rehabilitację. Jest wiele możliwości, by zacząć głośno mówić i jednocześnie wyrażać, że nasza płaca zostawia nas, pracowników Domu Pomocy Społecznej, na skraju ubóstwa. Utknęliśmy w martwym punkcie ciągłego wiązania naszej płacy z kosztami, jakie ponosi podopieczny kierowany do placówki. Mamy konkurencyjność cen, a dlatego ten niewydolny system nie bierze pod uwagę zamiast konkurencyjności cen jakość świadczeń usług jako parametr konkurencyjności w świadczeniach usług. Czas, by ujednolicić zasady odpłatności za DPS-ach, jak i za pobyt w ZOL-ach. Jednocześnie domy pomocy społecznej, publiczny, jak i niepubliczny, nie wspominając o DPS-ach działających dosłownie na dziko. Jednocześnie należy umożliwić DPS-om rozszerzenie oferty w celu lepszego wykonywania zasobów, by były elastyczne i atrakcyjne wraz z postępem, jaki idzie i jest potrzebny na rynku usług. Jednocześnie w tych placówkach jest brak należytego dozoru dysponowania tymi środkami przez kierownictwo placówek. Brak jest systemu monitorującego działanie tych jednostek. Tak naprawdę to nikt nie jest w stanie do końca sprawdzić otrzymywanych informacji, do końca kontrola daje pole manewru dyrektorom do tygodniowego przygotowania placówki na wejście osób kontrolujących. Brak skutecznego nadzoru domów pomocy społecznej. W związku z powyższym wnosimy do Państwa o zabezpieczenie takich środków na nasze płace, by nie ekscelerować problemu i nie doprowadzić do wyjścia pracowników Domu Pomocy Społecznej na ulicę i upominać się o swoją godną, ciężko zarobioną płacę. Zróbcie pierwszy krok w kierunku poprawy naszych warunków pracy. Zróbcie coś dla dobra swoich wyborców, którymi przecież jesteśmy.
Dostosujcie budżet do potrzeb i głośnego wołania o pomoc pracowników Domu Pomocy Społecznej, by nie żyli na skraju ubóstwa. Ponadto oczekujemy od Państwa konkretnych propozycji naprawy finansowania pomocy społecznej. Przecież to Państwo widzą, jak trudno jest funkcjonować DPS-om, a jednocześnie nic ponadto z tym nie robią. Nikt nie pokusił się o naprawę tego systemu, przyjrzenia się marnym uposażeniom, płacom pracowników DPS-ów i tak oczekiwanym przez wiele lat ruchom płacowym pozwalającym nam, pracownikom, na godne żyć. Czas, aby Państwo docenili naszą pracę. Możecie dzisiaj zmienić ten zespół, system i etapami naprawić, wręcz uzdrowić domy pomocy społecznej. Dziękuję za uwagę i korzystając z okazji życzymy Państwu zdrowych, pogodnych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Dziękuję serdecznie pani przewodniczącej Zakładowej Organizacji NSZZ Solidarność, pani Jolancie Kierz za wystąpienie. Także tutaj jak od prezydium rewanżujemy się też serdecznymi życzeniami zdrowych, wesołych świąt dla wszystkich Państwa. Czy ktoś z Państwa z zarządu pragnie się odnieść? Na razie nie widzę.